Jarosław Stanisław Jackiewicz. Jak dobrze, że jest. Markowi Czuku. Czyta Bogdan Dmowski. Jak dobrze, że jesteś. Jak dobrze, że jestem. Jak dobrze, że jest. Jesteśmy, bo jest ten, który jest. Jak dobrze, że jest. Jak dobrze, że jestem. Jak dobrze, że jesteś. Ja jestem. Jak dobrze, jak pięknie, że można to powiedzieć. Nawet najmniejszy pyłek w kosmosie jest.